Chciałem wszystkich przywitać w mojej nowej podróży. Kręcę tego vloga, bo po prostu przyjechałem sam do Bangkoku i stwierdziłem, że będzie mi raźniej, jeżeli będę mógł coś ponagrywać. Właśnie wysiadłem z pociągu, który przywiózł mnie z lotniska i kieruję się na MRT, czyli jakiś tam tramwaj czy metro i co, pierwsze wrażenia to są takie, że jest no cudownie, jest po prostu tak ciepło, że aż się sama buzia cieszy. To, co w Polsce było, to jest jakiś jeden mroczny sen, z którego chce się jak najszybciej uciec. No, do takiego ciepła, które jest tutaj, 32 stopnie. Pomysłem jest to, żeby iść, nagrywać, przeżywać, opisywać i dzielić się tym z wami. Jak widać, jest taki fajny syfek. O, gościu idzie, kopie sobie miskę, odpala motocykl, wsiada i jedzie. Tutaj jakieś babki jedzą sobie lunchik, tutaj gościu sobie pluje na ziemię. No tak można sobie stać i obserwować. Teoretycznie przyleciałem do Tajlandii sam, ale praktycznie to nie. Plan na pobyt jest taki, żeby spędzić tutaj 2 tygodnie, zahaczając o święta Bożego Narodzenia. Wigilię będę spędzać z moim kolegą, którego niedługo poznacie. I tak to. Dobra, znalazłem wejście do MRT. Jest coś takiego, zakaz wchodzenia z durianem. To taki owoc, który mega śmierdzi. Co? Thank you. O, to są takie żetoniki, które się wsadza, wchodząc do metra. Which way to Praram 9?
Ram 9, this one.
Ah, this, thank you, thank you. Tu jest totalnie łatwo się poruszać, bo na każdej stacji stoi taki, nie wiem, ktoś z ochrony czy z informacji, to chyba ochrona jest i totalnie są pomocni, więc warto pytać na każdym kroku. Jeśli komuś Bangkok kojarzy się z syfem, no to może trochę tak jest, ale ogólnie to jest pełna kulturka. Od ludzi pachnie zazwyczaj. Właśnie za to lubię Tajlandię, że ludzie są tacy uśmiechnięci, pomocni i zadbani. Jak już przejedziecie swoją trasę, to żetonik wrzuca się do takiej dziurki tutaj. O. Ogólnie to próbuję wyjść z metra i trafiłem do jakiegoś centrum handlowego. Jeszcze nie wyszedłem z podziemi, nie wiem, jak stąd wyjść, także małe zwiedzanie będzie. U, ale szmatą zaśmierdziało, <laughs> jakoś brudno. No właśnie, to jest takie pomieszanie z poplątaniem tych zapachów, bo raz czuć jakąś ładną, zadbaną tajkę, raz czuć gówno, już gówno było czute, <laughs> a teraz jakąś szmatę, wcześniej jedzenie. Jezu, ile to jest pięter. A dobra, mamy to. Znalazłem wyjście. Nie mogę uwierzyć w to, że było to 10 godzin lotu i jest taka różnica w klimacie, to się w głowie nie mieści. Ale fajny wieżowiec.
No i sorry, że się będę tak podniecać jak takie dziecko małe, ale no w sumie tak się trochę czuję, nie? Więc no, ale możecie razem ze mną. Będzie mi raźniej. Mega lifehack wam polecam taki, że jak przylecicie gdzieś na miejsce, no to nie kupujcie karty SIM od razu na lotnisku, bo to zawsze jest zdzierstwo. Poczekajcie, aż wyjdziecie do miasta i wtedy sobie kupicie. A ja jeszcze nie kupiłem, ale już mam mapy, bo ja sobie ściągam mapy offline, więc wchodzicie sobie tutaj w swoją ikonkę na mapa Google'a, klikacie. Nie wiem, czy to w ogóle widać. O, tutaj jest ikonka. I później klikacie sobie mapy offline. Tutaj coś takiego jest. No i klikacie i wybieracie sobie obszar i go sobie pobieracie po prostu. Ja dzięki temu wiem teraz, gdzie iść, mimo że nie mam internetu. Michał trochę przesadził, mówiąc, że 200 metrów do hotelu z tej stacji. Wychodzi na to, że jakiś kilometr, ale ja jestem spakowany tylko w plecak taki 8-kilowy. Byłem tutaj dosłownie no, 4 lata temu, ale nie pamiętam, żeby tu były takie fajne wieżowce. Widok standardowy jak na Bangkok. No wieżowców jest tu napchane bardzo dużo. Metropolia pełną gębą. No mają rozmach. No i ciągle zapominam, że tu jest ruch lewostronny. Będę się musiał do tego przyzwyczaić. W ogóle zobaczcie, oni mają tutaj strasznie słońce świeci, żeby się telefon nie nagrzewał, to sobie takie czasem parasole, a tu taki mały kask jest na telefon, żeby się nie grzał telefon. Zobaczcie, jakie fajne. This is for the sun, because it's getting hot, right?
Yeah.
A, okej. <laughs> Oni są tak totalnie przyjaźni. Podchodzisz z kamerą. W Polsce to by gościu powiedział, żeby się oddalić, lekko mówiąc. A tutaj wiecie, no pełen uśmiech, wytłumaczy ci. Nawet jak nie zna angielskiego, to pokaże ci osobę, która zna angielski. Ojejku, ale marzę już, żeby założyć chociaż krótkie spodenki, bo jest naprawdę upał totalny. Ale nie, ja nie narzekam jakby co. Ja się cieszę. Cały czas idę do tego hotelu, ale już tak mnie suszy, że muszę kupić sobie jakąś wodę, bo zaraz padnę jak mucha. A tego bym nie chciał, więc idę do 7-Eleven. O Boże. Piękny chłodek. O, jak fajnie banany zapakowane pojedynczo w papierki. Tajlandia nigdy nie słynęła z ekologii. <laughs> Wszystko, dosłownie wszystko wali się w jakiś plastik. Zaraz zobaczycie. Pojedyncze rolki papieru, oczywiście zapakowane w plastik. Jest coś, co mnie ruszyło. Za każdym razem mnie rusza, jak tu jestem, że tu tony plastiku są wykorzystywane do tego, żeby wszystko pakować. Wodę miałem kupić, ale tu jest tak kolorowo, że aż chce się patrzeć na wszystko. O, zobaczcie, zawsze chciałem to zjeść. Taki trójkącik w glona zawinięty.
Tak jak na Bali przed każdym lokalem kładli jakieś dary dla bożków swoich, to tutaj też widzę, że są dary i dary są w postaci napoju ze słomką. W tym <laughs> momencie takie coś stoi. I zobaczcie, nie kłamałem, to jest kolejne miejsce do składania darów i kolejny napój ze słomką stoi. Także to nie było tak, że ktoś postawił przypadkiem i sobie poszedł. Tu tym razem woda ze słomką jest. No zawsze mnie zachwycał ten pierdzielnik tajski. Nie wiem, co to jest, bo to trochę wygląda jak przystanek autobusowy. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale nie wiem, czy to powinno mnie w ogóle obchodzić. Tak na pierwszy rzut oka widać jakiś wentylator, jakieś oparcie od krzesła, widać tutaj jakieś lusterko od motocykla, różne rzeczy dziwne powsadzane w reklamówki. Tutaj jest król tajski, bo tak oni sobie lubią jego wizerunek wszędzie wieszać. O, tam widać jakaś bombka świąteczna w takim wiadrze połamanym. Tutaj jakaś ciaśniejsza uliczka się robi i ilość kabli, którą tutaj widzę, to chyba jest jakaś taka rekordowa. Trzeba uważać, gdzie się idzie, bo naprawdę można zostać rozjechanym. Tu się przeciskają samochody, tu ktoś kieruje ruchem, tutaj leci z rury coś. Tu trzeba uważać, żeby nie wpierdzielić się w dziurę. O, jaki piesek zajebisty. Hej. Tutaj jest jakaś część od wiatraka, od wentylatora. Tutaj jest zmiotka. Tak, to tutaj. Hello, where is the entrance to Sitara? Here? Hello. I have reservation, yes. Okay. Take off shoes?
It's okay. It's okay.
Okay, Myślałem, że buty trzeba zdjąć.
No problem.
Ej, dobra, ogarnięte, mam już kluczyk do pokoju, który tak wygląda. No, karta po prostu. I jadę odwiedzić Michała. Michał już wie, że jestem, bo zadzwoniła do niego dziewczyna z recepcji, więc już mnie oczekuje.
No siema. Czekaj, dobra, kończę, bo mam gościa.
Siemano.
Widziałem, nie? A drugi to było, jak u nich jest defibrylator, to u nich skrót do tego jest DEA, nie?
Właśnie zamówiliśmy sobie z Graba kawusie. Ja zamówiłem sobie americano, bo padam, mam jetlaga, jestem niewyspany. Kawka jak kawka, ale tutaj Michał ma czekoladę. To jest czekolada, tak? Czy kakao? Czekolada. Z lodem i podobno rozwala głowę. On to dostał w takiej torebce plastikowej oczywiście. Ja swoją kawę też. I ogólnie, żeby moją kawę zapakować, żeby się nie wylała, to potrzeba było tyle śmieci, nie? Taśmy klejące, dwie z dwóch stron, do tego torebka, jeszcze papierek w razie jakby się wylało. Więc tyle śmieci. A Michał miał taką po prostu torbę plastikową z wlanym kakao i on tą torbę przelał sobie do tego lodu. Próbujemy.
Prawdziwe kakao. Jest mocno wytrawne. <clears throat> Zdaję sobie sprawę, że vlogi podróżnicze nie wyglądają tak, że przyjeżdża się do hotelu i zamawia Grabem jedzenie, bo Grab
Chuj tam.
to taki Bolt z jedzeniem. No ale byłem tak głodny, no i Michał tu mi polecił jako stały rezydent, żeby sobie zamawiać jedzenie z dowozem. No to tak zrobiłem, no to w miarę szybko mi dowieźli, bo w sumie w 50 minut. Wygląda to tak, to jest nóż Michała kupiony w 7-Eleven, powiedział, że tutaj nie ma noży dobrych, więc...
Zamordowałem nim dopiero 10 osób, więc jak spokojnie.
Aha, no właśnie widzę, taki mało używany.
W związku z tym
Zabawne, bo zamówiłem sobie jedzenie libańskie, nie jedzenie tajskie, więc pierwszy posiłek, który tutaj zjem, to będzie jedzenie libańskie. Ale ryż dobry. Uuu. Także ryżyk pyszny, z curry. Tutaj jest jakaś sałatka, jakiś chlebek. Bardzo dużo piersi. Tak na moje oko, to surowej piersi to tutaj było chyba z 400 gramów. No i masa warzyw jakichś takich, ogórki, pomidorki i ten green onion. No i to jest coś, co w Polsce ciężko dostać. Znaczy można dostać, ale nie w każdym sklepie. Dostałem list. Zamówiłem sobie bilet na pociąg, który mnie zawiezie na północ i to trzeba zrobić tak, że trzeba to przez pośrednika kupować. On tam kupuje na miejscu i wysyła przez pocztę tajską. Ja zamówiłem to do hotelu. No i jak widać, jesteśmy tutaj w cywilizowanym świecie i wszystko doszło. Nikt tego nie ukradł i będę mógł jechać pociągiem. Idziemy zobaczyć, jak działa pralka w hotelu. Jak to się obsługuje?
normalnie tu wpierdalasz hajs, nie?
No.
Dziesiątki, raz, dwa, trzy. Tu masz proszek. Tu masz proszek, tu napieprzasz ten, rozmiękczasz, nie?
Gdzie proszek?
Proszek tu.
Proszek tutaj.
A tu płyn do płukania.
Aha. Płyn do płukania. Okej.
No to wszystko rzucasz do środka. Mi to na początku zajęło trochę czasu, żeby rozkminić. I to się samo odpala.
Washing machine 30 batów.
Tak. Pranie jak w kiepskim.
Korzystając z okazji sprawdzę, jak wyglądają bilety na pociąg w Tajlandii. Jak do Hogwartu.
Małpa przyniosła zamiast sowy.
<laughs> Coś takiego małego. I mam w dwie strony. Ja zamówiłem sobie łóżka nie na piętrze, tylko te niżej, bo podobno są większe. Te na parterze nie mają okno, a te na piętrze łóżka nie mają okna. I nie można sobie oglądać.
A.
I tak za dużo nie zobaczę, bo będę w nocy jechał głównie. Ale ogólnie w jedną stronę udało im się zabukować łóżko niżej, tak jak prosiłem, a już w stronę powrotną niestety będę na tym wyższym piętrze, na tym mniejszym łóżku, bo po prostu jest takie wzięcie tych biletów, że się non-stop rozchodzą i trzeba z dużym wyprzedzeniem je zamawiać, żeby cokolwiek trafić. No mi się udało, więc mam i pojadę. Dobra, korzystając z okazji, to ja mieszkam na siódmym, a Michał mieszka dosłownie tam.
No, tylko że nie zapytałem go, jak się drzwi otwiera, bo nie pomyślałem, że będę miał z tym problem. Nie znam się na tych zamkach. Kurczę, no. No więc to było tak, że trzeba kluczyk w tą stronę, a klamkę w tą. Tak mało intuicyjnie. Ale dobra, pierwsza sekunda w pokoju. Wygląda ładnie. Nawet bym powiedział ładniej jak u Michała. Może dlatego, że po prostu tutaj nie mam swoich rzeczy jeszcze. No dosyć podobnie. O, a widoczek tak. Co jest fajnego? No to umywalka jest na zewnątrz, na balkonie. Nie jest w kuchni, która jest tutaj. Jak widać, jest lodówka, mikrofalówka, czajnik, ale nie ma umywalki. Musiałem się trochę zresetować w hotelu, więc już nastała noc i lecimy teraz znowu coś zjeść, więc zobaczymy kawałek centrum handlowego. Jadę z Michałem. Ja wziąłem swojego graba, a Michał jedzie przed nami. Naprawdę mega fajna opcja te skuterki, bo przyjeżdżają dosłownie w minutę i no i nie stoi się w korkach, to przede wszystkim.
To jest zerowe piętro, masz jeszcze restaurację na szóstym i na siódmym.
No.
Na szóstym są spoko, a na siódmym są takie, no, lepsiejsze.
Szanowni Państwo, jesteśmy właśnie w centrum handlowym Rama 9 i zjemy przepyszny ramen. Dobra, szybkie streszczenie ramenu. Jest cudowny, przepyszny, jest właściwie poziom warszawski. Ogólnie jest mega pyszny, naprawdę. Nawet jak tych glonów nie lubię, to glony też są dobre. To może to miejsce tak działa na mnie po prostu. No a herbatka brzoskwiniowa też jest fantastyczna. No tak, poziom warszawski <laughs> również. Jutro dzień kolejny, nie ma co przeginać. Ja muszę dzisiaj odespać troszeczkę tego jetlaga. I tyle. Bawiłem się nieźle, mam nadzieję, że wy też i do zobaczenia. Pa, pa.